Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluxem. Tutaj, na Akillianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, piętnaście lat temu planeta Akillian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. piętnaście lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akillianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Twój przyjaciel uratował Black Bonesa. Zaopiekuj się nim, dobrze?
A co z twoją drużyną?
Po piętnastu latach drużyna Akillian zagra znów przeciw Shadowsom.
May, zagrasz obok D'Joka w ataku.
Masz co chciałaś, więc oddaj moją bransoletkę.
Czy ma pan jakieś dzieci?
Nie. Dlaczego mnie zapytałeś?
Zmiażdżyć ich! Zmiażdżyć tych żałosnych głupców!
Wyraźnie brakuje Micro Ice'a w ataku.
Nie możecie się poddać! Mecz jeszcze trwa!
Go, go, go! Go, go, go!
Rzut karny dla Shadowsów w ostatniej minucie. To katastrofa!
Przeze mnie przegraliśmy.
Nie, May. Wszyscy ponosimy za to winę.
A?
Przegraliśmy, ale odzyskałem mój amulet. Szczęście do nas wróci. Szczęście i nie tylko.
Odcinek czternasty. Czarna dziura.
D'Jok, Aarch czeka na nas w pokoju odpraw.
Już idę.
Ciekawe, gdzie on może być?
Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Nie martw się. Micro Ice na pewno doprowadzi piratów do szaleństwa. Będą błagać, żebyśmy go zabrali.
Masz rację. Chodźmy.
Oh. Hmm?
Przed wami mecz ostatniej szansy. Albo wygracie, albo żegnamy się z pucharem. Bez Micro Ice'a i z kontuzjowanym Tranem nie będzie łatwo. Szczerze mówiąc, wątpię, że uda się wam pokonać Shadowsów.
A czemu nie?
Nie przerywaj mi, Rocket! Shadowsi są przekonani, że wygrają tak samo jak w meczu wyjazdowym. To jedyna wasza szansa. Udowodnijcie im, że się mylą. Za chwilę odbędzie się ostatni trening przed meczem. Oby nie był ostatnim w tym sezonie. Tran, zajrzyj do Klampa, a ja...
Przepraszam za małe spóźnienie. Nie przeszkadzajcie sobie, nadgonię. Eee, powiedziałem coś nie tak? Wiem, spóźniłem się, ale byłem na wycieczce.
Byłeś na wycieczce? Micro Ice do gabinetu.
Co ja zrobiłem?
Oczekuję, że ten dobry nastrój nie opuści cię na boisku. Micro Ice, nasza drużyna walczy o awans do rundy finałowej.
Wiem, ale...
Nie, nic nie wiesz! Gdybyś wiedział, nie zostawiłbyś nas dla Soniego Blackbonesa.
Co? Zostawiłem was dla Soniego Blackbonesa?
Nie pogrywaj tak ze mną, Micro Ice. Opuszczasz drużynę na dzień przed decydującym meczem, a potem wracasz, jakby nic się nie stało. Mówiąc, że byłeś na wycieczce, to niedopuszczalne!
To nieprawda, chciałem trochę się przejść i... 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 i niczego nie pamiętam. Mówię prawdę, wyszedłem z akademii, ale, ale nie wiem, co się działo potem.
W porządku, wierzę ci. Wyczyścili twoją pamięć. Piraci czasem tak robią. Ale to i tak nic nie zmienia, Micro Ice. Na tym etapie drużyna jest najważniejsza. Muszę polegać na tobie tak samo jak na innych. Zrozumiałeś, chłopcze?
Tak, trenerze, nie ma sprawy.
Dobrze, gotowe. Ruszaj. No i?
Będę mógł grać. Jesteś geniuszem. Co byśmy bez ciebie zrobili?
Tylko spokojnie. To, że nie czujesz bólu, nie oznacza, że kontuzji już nie ma.
Nie martw się o mnie.
Czy ja śnie? Wiecie, kto to jest? Prawa ręka Soniego Blackbonesa.
Renegat Gwiazd!
Postrach galaktyk.
Martwiliśmy się o ciebie. Co się z tobą działo?
Eee, pogadamy o tym później. Chcę poćwiczyć. Dziś wieczorem gramy ważny mecz.
No proszę, Aarch musiał go nieźle wymaglować.
Nie twoja sprawa, D'Jok. Nie jesteś tu, żeby gadać, tylko żeby trenować. Ruszać się!
Mogę wejść, Micro Ice?
Chyba możesz.
Powiedz, Micro Ice, czy ty naprawdę nic nie pamiętasz?
Pamiętam wszystko, co się działo, zanim wyszedłem. Zdałem sobie sprawę, że mnie nie było dopiero, gdy obejrzałem mecz, w którym nie grałem. Nie mogę w to uwierzyć.
Micro Ice, bardzo mi przykro z powodu May. Ona mnie oszukała, napuściła nas na siebie i...
Tak?
O, dobrze, że obaj jesteście, bo właśnie chciałam porozmawiać z wami o czymś.
Skąd wiesz, że chcemy z tobą rozmawiać, May?
To wszystko przez moją mamę. To był jej pomysł. Naprawdę lubię was obu.
No proszę, naprawdę nas lubisz. Wiesz, my także chcieliśmy naprawdę lubić ciebie. Za jedną rzecz bardzo ci dziękuję, May. Zrozumiałem, że nikomu nie pozwolę zniszczyć przyjaźni pomiędzy mną a D'Jokiem.
Dzięki, Micro Ice. To było naprawdę super. Micro Ice, wszystko dobrze?
Tak, tylko ta bransoletka. Chyba widziałem ją u kogoś innego.
To pewnie przez to pranie mózgu. Masz jeszcze jakieś luki.
Tak, no, zbierajmy się, bo odjadą bez nas.
Nie żartuj. Bez nas by przegrali.
Pobudka! Zbliżamy się do archipelagu Shadow. Jeśli nie możecie się obudzić, wyjrzyjcie przez prawy bulaj.
Planeta Shadow nie należy do najpiękniejszych w galaktyce.
Trzymajcie się, będzie trzęsło. Zaczekajcie. Wchodzimy.
Inaczej to sobie wyobrażałem.
Nie zostanę tu ani chwili, jest okropnie.
Prowokują nas.
Aarch proszony o przyjście na piętnasty poziom, bramka numer pięć.
To pewnie Artegor.
Dobrze, że jest gdzie usiąść. <laughs>
Wejdź.
E, chciałem... Chciałem tylko powiedzieć, że jest mi bardzo przykro, że zostawiłem was samych. No, nie powinienem wyjeżdżać. Nie wiem, co mnie opętało.
Nie martw się. Najważniejsze, że wróciłeś.
To się więcej nie powtórzy. Chcę z wami grać tak długo, jak tylko będę mógł. Chcę, żebyśmy razem zdobyli ten puchar.
Pewnie, że tak. Wszyscy tego pragniemy.
Micro Ice, co to za przemowy? Masz jakiś problem?
Nie, nie mam, tylko trochę się denerwuję przed meczem.
Urocza szatnia. <laughs>
A więc, Aarch, jak się u nas czujesz?
Dzięki za powitanie, Artegor. Planeta Shadow gościnna jak zawsze.
Dziękuję za komplement, Aarch. A wracając do meczu, jak czują się twoi zawodnicy?
Są w dobrej formie. Miło, że pytasz.
Nie żal im, że odpadli z pucharu?
Mecz się jeszcze nie zaczął, Artegor.
Daj spokój, Aarch. Wiesz dobrze, że twoja drużyna nie ma szans ani w tym, ani w żadnym innym meczu. Dokonałeś niewłaściwego wyboru. Jesteście po stronie przegranych.
Porozmawiamy po meczu, Artegor.
O, patrzcie, kogo tu mamy? Mały powrócił. O tak, wróciłeś, bo odniosłeś o jedną porażkę mniej niż reszta drużyny. Z drugiej strony, może twoi koledzy nie chcą, żebyś z nimi grał. Moim zdaniem już wystarczająco się zbłaźniłeś. Aha, hej!
Sinet, macie dziesięć sekund, żeby stąd wyjść.
Powiedz mi, czemu wciąż trzymasz z tymi nieudacznikami? Jesteś za dobry. Dołącz do nas.
Dziesięć, dziewięć, osiem...
Na razie, frajerzy!
Za chwilę relacja na żywo z meczu pomiędzy drużynami Shadows i Snow Kids. Niestety, nie dostaliśmy zgody na przekaz bezpośrednio ze stadionu, zatem mecz będziemy dla Państwa komentować z naszego studia. To wstrętne. Za kogo oni się uważają? Liga powinna ich ukarać.
Przesuwajcie się stale do przodu. Cokolwiek by się działo, nie pozwólcie się zdominować przeciwnikowi. To drużyna jak każda inna i też mają swoje słabości. Nie dajcie się sprowokować. Bądźcie agresywni, ale tylko z piłką.
Dlaczego nic nie słyszę? Go, Snow, go! Go, Snow, go! Go, Snow, go! Już lepiej!
Dziwne uczucie grać pod ziemią.
Tym bardziej, że może to być nasz ostatni mecz.
Simbaj, co z Tranem?
Jeżeli tylko nie będzie się forsował, wszystko powinno być dobrze. Kuracja Klampa z pewnością mu pomogła. I rozpoczęli. Przypominam, jeśli Snow Kids nie wygrają tego meczu, nie wejdą do rundy finałowej Pucharu. Trzymajmy za nich kciuki.
Chcecie przegrać? Czy tak?
W ten sposób nigdy nie wygramy.
<laughs> To pierwszy gol z wielu, Aarch!
Strata bramki na początku spotkania nie wróży drużynie Snow Kidsów nic dobrego. Jeżeli nie wezmą się w garść, nie mają szans na zwycięstwo.
Nigdy więcej tak nie rób! Aarch! Sinet!
Widzę, ten smog wpływa na jego zachowanie.
Nigdy więcej tak nie rób!
Wstydu nie ma! To morderca! Obrońcy zawsze są narażeni na brutalne ataki. Widziałeś, jak skrzywdził May? Zrób coś wreszcie!
A co miałbym teraz zrobić? Usiądź i bądź wreszcie cicho!
Co za pech! Tran strzelił samobójczą bramkę swojemu bratu, a Hito nie miał żadnych szans. Katastrofalny początek meczu dla Snow Kids.
Ostrzegałem cię.
Następnym razem nie musisz już mi pomagać.
To twój koniec, Aarch. Czy tego chcesz, czy nie.
Simbaj, co z May?
Może grać, ale nie jest w pełni sił.
Nigdy więcej tak nie rób. Ostrzegałem cię.
Clamp?
Shadowsi byli przy piłce przez sześćdziesiąt osiem procent realnego czasu gry.
Simbaj?
Starali się. Grali z poświęceniem.
Zawsze wolałem upokarzać, nie tylko zwyciężać.
W następnym odcinku.
Pokażcie im, jak gracie!
Innymi słowy, jeśli drużyna Aarcha odpadnie, nie da się odzyskać Metafluxa, tak?
Jestem w niebezpieczeństwie! Słyszysz?
Wkrótce zrozumiecie, co to znaczy upokorzenie.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Leszek Zduń, Janusz Wituch, Anna Apostolakis, Iwona Rulewicz, Stefan Knothe, Magda Krylik, Tomasz Błasiak, Cezary Kwieciński, Jarosław Domin, Robert Tondera, Paweł Szczesny i Dariusz Odija.